Szkoła Podstawowa numer piętnaście imienia Jana Brzechwy jak co roku zorganizowała festyn rodzinny, który odbył się w piątek dwunastego czerwca na terenie placówki.
Cała szkoła włączyła się, przede wszystkim nauczyciele, rada rodziców i dzieci, jak widać oczywiście. No, kilka miesięcy przygotowań, ale mam nadzieję, że efekty widać.
Od godziny czternastej do dwudziestej na uczniów i ich rodziców czekało wiele atrakcji.
Podoba nam się pogoda, atmosfera i wszystko.
Tu są zjeżdżalnie, playmates, piasek kinetyczny, fanty, wszystko.
Na specjalnie przygotowanej scenie swoje umiejętności wokalne i taneczne prezentowali uczniowie szkoły. Były gry, zabawy, malowanie twarzy, rozgrywano mecze sportowe. Festyn rodzinny był także okazją do podsumowań kończącego się roku szkolnego. Nowa dyrektor szkoły Marta Kaszuba uważa, że ten rok był zdecydowanie udany.
Bardzo dobrze minął rok szkolny. Co widać, udało nam się już zrobić wiele rzeczy w piętnastce nowych, na przykład salę logopedyczną, a celem tego festynu jest zebranie funduszy na radosną salę, na wyremontowanie i doposażenie przede wszystkim tej radosnej sali.
Co to jest ta radosna sala?
Radosna sala jest to sala, w której dzieci, w szczególności jeden trzy, mogą się bawić, odpocząć, rozruszać.
Nie zabrakło przedstawicieli Komendy Miejskiej Policji w Jaworznie. Dzięki funkcjonariuszom dzieci mogły przymierzyć czapkę policyjną oraz zasiąść za kierownicą radiowozu. Była także okazja do wspólnej fotografii z maskotką policji Sznupkiem. Sporym zainteresowaniem cieszyło się stoisko A S G, które przygotowała Militarna Polska. Dzieci miały możliwość spróbować swoich sił w strzelaniu z replik wybranej broni. Festyn podobał się również uczniom szkoły, którzy zwrócili uwagę, że szkoła podstawowa numer piętnaście jest taką placówką, gdzie wszyscy się znają.
Ta szkoła jest kameralna i każdy zna każdego.
Przykro będzie iść na wakacje?
Nie, ale... Nie, ale szkoda będzie się rozstać ze wszystkimi dziewczynami, koleżankami, kolegami, nauczycielami niektórymi.
Zabawa była zdecydowanie udana.